Iono Premium Tournament Collection. To nie jest tak, że jest łatwo i prosto, nie? A trzeba zaglądać. No i otwieramy, słuchajcie. Ostatnia Iono, powiem szczerze, grubo poszła. Także zobaczmy, czy są takie same śliczne rzeczy w środku. No już widzę, że jest ta sama promka. Jest dobrze. Zestaw koszulek też jest. No i uwaga, atakujemy boostery. Boostery. No i oczywiście tutaj mamy nasze znaczniczki. W sumie to nic więcej tutaj nie ma. Można grzecznie to ładnie schować. Do środeczka. Jest Ionka. No i dobrze, mamy Temporal Forces, mamy Paradox Rifta, Obsidian Flamesa, Scarlet i Lost Origin. Dobra, może zacznijmy tym razem od Lost Origina, czyli będziemy przechodzić, słuchajcie, przez całość po prostu tego, co się działo od zeszłego roku. Od stycznia 23 bodajże, albo nawet to był może listopad Lost Origin? Chyba listopad. 22 nawet. Zaglądamy. Żółte, słuchajcie, karcioszki. Takich dawno już nie widzieliśmy. I mamy tak. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Stan cztery. Pierwszą kartą jest energia trawiasta. I mamy tak. Arcphone, Medicham, Misfortune Sisters, popularne panie, Gastly, Ducklett, Zorua, Binacle, Gnum, Meditite i Banette z Lost Origin. No dobra, nawet nie holo. No to powiem tak, zdecydowanie poprzedni tournament Iono był po prostu megaśny. Ten jest fajny, no wiadomo, natomiast nie ma takiego efektu wow. Zobaczmy, co nam pokaże Scarlet and Violet.
Tu już standardowo jeden w odrzucie. Oj, mamy znowu trawę, dobrze. Sprigatito, Little, Seviper, Houndour, Krookodile, Flamingo, Forretress, Bombardier, Dolliv. Wow! I Quaquaval. Proszę bardzo. I dalej patrzymy Revavroom z Obsidian Flames. Czy nas to tutaj czymś zaskoczą z Obsidiana? No, poprzednim razem było kilka zaskoczeń, także... Lechonk, Togepi, Lampent, Gloom, Grumpig, Clawitzer, Trevenant, Salandit, pierwszy rewers, Scizor i Entei. No, muszę przyznać, troszeczkę zaskakujący układ. Bo jednak dropią, słuchajcie, te boosterki, jeden po drugim. Mamy, słuchajcie, teraz kolejny kodzik, energię metaliczną i mamy Purrloina, Mienfoo, Ferroseeda, Gibla, Steenee, Gliscor, Absol i pierwszy raz. O ty, Counter Catcher w złocie! Ale akcja. Wow! No, to powiem wam, gruba akcja. Paradox Rifta tego. Także jest dobrze. I mamy najnowszy dodatek Temporal Forces. I uwaga, co nam pojawi się z Temporal Forces. Mamy Yumpera, Grubina, Medichampa, Tranquila, Heavy Bottom, Iron Valiant, Sandy Shocks, Shaymin, Heatmor, Roaring Moon Ancient. No, ale nie ma dropu, słuchajcie. No. Niby fajnie, fajnie, ale Holo to nie art. Gra Temporal Forces ostrożnie dropi. Z Iono ostrożnie. Nie rozpieszcza. Ale staruszki rozpieszczają, proszę bardzo. Pięknie. Pineco, Maywell, Meditite, Turentur, Dhelmise, Electrowire, Sinushino, pierwsze Slugma, Shiftry i Flutterman. No, jak się nie ma, coś się lubi, to się lubi, to się ma. Mam energię trawiastą, oczywiście nieprzełożoną. Także, słuchajcie. Iono dropi dwa boksy z dwóch różnych źródeł i dropią, także jak lubicie wyzwania i powroty do przeszłości, welcome. Naprawdę fajne rzeczy wyskakują i można coś robić. Także polecam.